Atakują moją mamę! Kiedy motocykliści usłyszeli powód, ruszyli natychmiast. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Popołudnie opadało na prawie pusty parking, gdy dziewczynka wybiegła biegiem z twarzą całą we łzach i zieloną sukienką pokrytą kurzem. Jej kroki były chaotyczne, zdesperowane, jakby każda sekunda ważyła jej na piersi. Motocykliści dopiero co zgasili silniki, kiedy ją zobaczyli, ale to jej krzyk ich zatrzymał. Proszę, pomóżcie mi, wydyszała prawie bez tchu. Oni, oni atakują moją mamę. Lider grupy, Dante, mężczyzna o poważnym spojrzeniu i tatuażach mówiących o latach błędów i odkupienia, natychmiast wstał. Nie zawahał się ani sekundy, ale potrzebował zrozumieć. Gdzie jest twoja mama, mała? Powiedz mi dokładnie gdzie, zapytał, obniżając głos, próbując opanować narastający w nim niepokój. Dziewczynka wskazała boczną ulicę za supermarketem. Jej ręce trzęsły się tak bardzo, że Dante musiał uklęknąć, by je chwycić. Ilu ich było? Znasz dobrze te okolice? Kontynuował, gdy jego towarzysze podchodzili. Dwóch, chyba. Popychali ją w stronę samochodu. Uciekłam, wyłkała dziewczynka. Głos jej się łamał. Dante wstał i odwrócił się do swojej grupy z autorytetem, który nie potrzebował krzyków. Wszyscy, już. Silniki odpalone. Nie pozwalamy, żeby ktoś dotykał kobiety przy nas. Mężczyźni nie zadawali pytań. Ryk silników wypełnił powietrze. Dziewczynka wsiadła na motocykl Dantego, chwytając go bez zastanowienia. On nigdy nie był ojcem. Nigdy nawet o tym nie myślał, ale w tej chwili czuł, że ta dziewczynka zależy od niego całkowicie. Gdy dotarli na wskazaną ulicę, ciężka cisza miejsca zaniepokoiła ich jeszcze bardziej. Dante zatrzymał motor, zdjął dziewczynkę i ruszył ostrożnie. Nikogo nie było widać. Jesteś pewna, że to tutaj? Zapytał jeden z motocyklistów, obserwując okolice. Dziewczynka skinęła głową, przełykając ślinę. W takim razie oni musieli być z tyłu, tam gdzie nie ma kamer, wyszeptała. Dante zrozumiał. Dał znak ręką. Dwóch jego ludzi obeszło teren, reszta została przy dziewczynce, by ją uspokoić. Oddychała szybko, starała się być dzielna. Po kilku sekundach jeden z motocyklistów wrócił szybkim krokiem. Jest torebka, leży rzucona, wygląda na damską drogą. Dziewczynka ją zobaczyła i krzyknęła: to mamy, to jej torebka. Dante podniósł ją i sprawdził. Wszystko wskazywało na to, że kobietę zabrano siłą, ale nie wiedzieli, czy była jeszcze blisko. Każda sekunda była ważna. Znajdziemy ją, powiedział dziewczynce. Obiecuję. A jeśli...
Jeśli oni zabiorą ją daleko? Zapytała z rozdzierającym serce strachem. Dopóki jesteś z nami, nikt już jej nie skrzywdzi, odpowiedział Dante, patrząc jej prosto w oczy. Jego ludzie ruszyli dalej, przeczesując zaułki. Jeden znalazł świeże ślady opon, inny usłyszał odległy huk, jakby zamknięcia metalowych drzwi. To nie było wystarczające, ale pozwalało budować trop. Dziewczynka zaczęła drżeć. Dante zdjął skórzaną kurtkę i okrył ją nią, nie zwracając uwagi na zimno. Jak masz na imię? Zapytał łagodnie. Lucia. Lucia, posłuchaj. Czy twoja mama mówiła coś, zanim ci mężczyźni się pojawili? Rozmawiała z kimś? Każdy szczegół pomoże. Lucia zamknęła oczy, próbując sobie przypomnieć. Szłyśmy. Mówiła, że nie ufa panu, który szedł za nami ze sklepu. A potem pojawił się drugi. A ja... Ja uciekłam, kiedy ją popchnęli. Dante wciągnął głęboki oddech. To oznaczało, że to nie był przypadek. To było zaplanowane. Motocyklista przybiegł zdyszany. Za kontenerem jest portfel. Dokumenty, karty i patrz na to. Dante wziął podaną wizytówkę. Duża firma. Lucia od razu ją rozpoznała. Moja mama tam pracuje. Wyszeptała. To zmieniało wszystko. To nie był napad. To mogło być coś większego. Dante spojrzał na pustą ulicę, czując narastający ciężar. Coś było bardzo nie tak. Szukamy dalej, rozkazał. Nie odejdziemy stąd bez niej. I wtedy usłyszeli coś, co zmroziło im krew. Stłumiony krzyk w oddali, prawie niesłyszalny, ale wystarczający. Dźwięk dobiegał z najwęższego zaułka. Dante nie czekał. Pobiegł pierwszy, przewracając po drodze skrzynki. Reszta za nim. Lucia także, choć kazał jej zostać. Za rogiem zobaczyli metalowe drzwi, uchylone. Znów jęk bólu. Dante kopnął drzwi i wszedł. W środku był opuszczony magazyn, oświetlony jedną lampą. Pośrodku kobieta próbowała wstać, a dwóch mężczyzn szeptało między sobą, jakby decydowali, co z nią zrobić. Gdy motocykliści weszli, ich twarze zmieniły się z zaskoczenia w wściekłość. Cofnijcie się! Krzyknął jeden, chwytając metalową rurę. Ale Dante już szedł w ich stronę, bez krzyku, bez groźby, z lodowatą pewnością. Puścicie ją, teraz, powiedział tylko. Napastnik zamachnął się rurą. Dante uchylił się, złapał go za ramię i wbił w ścianę tak mocno, że drugi cofnął się ze strachem, ale reszta motocyklistów zablokowała drogę ucieczki. W kilka sekund obaj napastnicy byli unieruchomieni. Lucia rzuciła się do matki, klękając przy niej. Mamo, mamo, jestem tu! To ja, Oso! Kobieta wyczerpana, ale świadoma, przytuliła ją z siłą rodzącą się z lęku przed utratą wszystkiego. Dante podszedł i zobaczył siniaki, zadrapania, ślady walki. Już dobrze, powiedział. Jesteś bezpieczna.
Kobieta spojrzała na niego i po raz pierwszy zobaczyła go naprawdę. Twardy, wytatuowany, z twarzą naznaczoną życiem, ale spokojem, który budził zaufanie. Motocykliści trzymali napastników do przyjazdu policji. Gdy funkcjonariusze zobaczyli drogą torebkę i dokumenty, zrozumieli, że to nie był zwykły napad. Kobieta w przerwach wyjaśniła, że jeden z jej sfrustrowanych pracowników od tygodni jej groził. Nigdy nie przypuszczała, że posunie się tak daleko. Lucia nie odsuwała się od Dantego. On znów okrył ją kurtką, jakby była jego własną. Kobieta podeszła do niego drżąc. Nie mam słów. Nie wiedziałam, czy jeszcze ją zobaczę. Zrobiliśmy tylko to, co trzeba, odpowiedział. Nie, zrobiliście o wiele więcej, powiedziała, a jej głos był miękki. Jak pan ma na imię? Dante. Powtórzyła to cicho, jakby chciała zapamiętać. Wyjęła czek. On zaprzeczył ruchem głowy, ale ona nalegała. Proszę. To nie zapłata. To wdzięczność. A wdzięczności się nie odrzuca. Wziął więc czek, by jej nie urazić. Ich dłonie spotkały się na sekundę, która trwała zbyt długo, by była przypadkiem. Lucia przytuliła go mocno. Dziękuję, że przyprowadziłeś mi mamę, powiedziała. Dante wziął głęboki oddech. Widział w życiu wiele, ale niewiele rzeczy wstrząsnęło nim, jak widok tej dziewczynki biegnącej do niego na pustym parkingu. Kobieta podeszła z uśmiechem, zmęczonym, lecz żywym. Pojawiliście się, kiedy najbardziej was potrzebowałam. Nigdy tego nie zapomnę. Zawahała się. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Dante nie odpowiedział słowami. Skinął głową. Ona zrozumiała. Gdy silniki znów zaryczały, a noc spowiła okolice, Dante pomyślał o tym, jak kruche jest życie i jak czasem los stawia na naszej drodze właściwych ludzi dokładnie w odpowiednim momencie. Nigdy nie wiesz, kto może odmienić twoje życie. Ani kogo ty będziesz chronić całym swoim sercem.